Oto najpopularniejszy kompaktowy crossover nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie. Kiedyś, nie dzisiaj. Co się stało, że jeszcze kilka lat temu rozchwytywany Nissan Qashqai nie jest dzisiaj już tak popularny? Ja się nazywam Juliusz Szalek i opowiem Wam, co się zmieniło w trzeciej generacji tego samochodu i dlaczego trochę benzynowa i trochę elektryczna wersja tego samochodu jest trochę bez sensu.
Pamiętajcie, że wszystkie nasze testy, a także motoryzacyjne aktualności, porady i rankingi znajdziecie na Motopedii. motopedia.otomoto.pl. Codzienny portal motoryzacyjny.
Pierwszy Qashqai pojawił się w 2007 roku i od razu odniósł niebywały sukces. Dlaczego? Bo był jedyny na rynku, był prekursorem tego segmentu. Dzisiaj podobnych samochodów są dziesiątki. Dzisiaj niemal każde auto w tym segmencie jest przestronne, dobrze jeździ, jest komfortowe i ma całkiem bogatą ofertę silników do wyboru. A tego Qashqaiowi szczególnie w drugiej generacji zabrakło, ale także trochę w trzeciej. Ale teraz wreszcie jest napęd e-Power, który zadebiutował niedawno i dołączył do gamy silników benzynowych. Konkurencja w tym segmencie jest olbrzymia i mógłbym ją wymieniać bez końca. To na przykład Toyota CHR, to Hyundai Tucson, to Kia Sportage, to Volkswagen Tiguan, Peugeot 3008 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jakoś jednak w tym segmencie trzeba się wyróżnić. Zatem czym wyróżnia się Qashqai? Kluczem do sukcesu Nissana Qashqaia było od zawsze dobre prowadzenie. Z tyłu zastosowano niezależne wielowahaczowe zawieszenie, ale uwaga, nie w każdej wersji. Pierwszy Qashqai miał bardzo obłe i okrągłe kształty. Trzecia generacja jest zdecydowanie bardziej ostrzejsza, nie tylko pod względem designu. Dominują tutaj ostre kształty i mocne przetłoczenia. A te ostre linie, te wloty, reflektor, słupek C i tylne światło mają przypominać bardziej nowoczesną i elektryczną Arię, której test możecie zobaczyć sobie na naszym kanale. Niby elektryczny, ale jednak spalinowy. Szkoda, że to nie jest hybryda plug-in. Urody Qashqaiowi odmówić nie można. Nie można też powiedzieć, że auto, które ma już swoje lata na karku, bo przecież trzecia generacja pojawiła się w 2021 roku, nie jest nowoczesna i nie wykorzystuje nowych materiałów. Zobaczcie, wiele elementów jest z aluminium. Tylny błotnik jest stalowy i dach jest stalowy. To jest mój magnes testowy. Auto zostało zbudowane na platformie CMF CD, tej samej, oczywiście platformie wspólnej z Renault, tej samej, na której zbudowany jest Renault Austral. Auto ma 4,42 m długości i 2,65 m rozstawu osi.
Uspokajam, w tym samochodzie naprawdę jest dużo miejsca. Wystarczy obniżyć fotel i odsunąć go. Dla mnie nawet miejsca jest aż nadto. Mogę się trochę przysunąć. Kierownica ma duży zakres regulacji, miejsca nad głową jest wystarczająco. Ciekawe jak z tyłu. Pytam się, gdzie podziała się ta przestrzeń? No jak to gdzie się podziała? Jest tutaj. Pamiętajmy, że Qashqai to kompaktowy crossover, więc tego miejsca jest dla niższych kierowców i pasażerów wystarczająco. No ja się tutaj trochę nie mieszczę, ale to z uwagi na nogi, ale na stopy jest miejsca pod dostatkiem, nad głową również i to mimo, że mamy tutaj panoramiczny dach. A fotele są wygodne i podłokietnik miły. Można się wygodnie rozsiąść. Nissanowy crossover zawsze rozpieszczał dużym wnętrzem i dużym bagażnikiem. Nawet była wersja plus 2 w pierwszej generacji. Tutaj mamy 455 litrów pojemności bagażnika, która nie jest mniejsza i to mimo baterii trakcyjnej, która przecież jest w tym napędzie. Jedyne, na co można zwrócić uwagę, to ta podwójna podłoga, która powoduje, że nie wiadomo, co z tym zrobić. Ceny. Nissan Qashqai zaczyna się od 136 tysięcy złotych, ale w wersji e-Power trzeba zapłacić już ponad 170 tysięcy złotych, a ten egzemplarz wyceniony jest na ponad 200. Wnętrze urządzone jest, powiedziałbym, nawet w takim eleganckim stylu, chociaż ta miękkość tapicerki jest trochę udawana. Tutaj jest już twardy plastik, chociaż całkiem nieźle on wygląda, no i plastikowe aluminium. Najważniejsze jest to, że jest tutaj ergonomicznie i deska urządzona jest w sposób jasny i czytelny. Schowek jest pojemny, chociaż te banany trochę takie jakieś liche, ale się mieszczą. Tutaj w podłokietniku mamy miejsce na pomidorki, bo wiecie, trzeba zdrowo się odżywiać. Tutaj jest dodatkowy taki schowek, w sumie nie wiadomo na co, na jakiś portfel albo coś, bo telefon się nie mieści, ale właśnie telefon ma swoje miejsce tutaj i tutaj jest też ładowarka indukcyjna. Są też miejsca na kubki, jedno miejsce i drugie miejsce. Czasami można tu odłożyć okulary. Jest też duży schowek na kubek w drzwiach. Tunel środkowy jest dość szeroki, ale na szczęście nie jest pokryty pianoblekiem. Ten materiał tutaj jest miły w dotyku, nie jest miękki, ale nie jest podatny też na zarysowania. To co innego jak ten plastik, więc można odnieść wrażenie, że jest tutaj duża różnorodność różnych faktur, różnych kolorów, bo na przykład tutaj mamy dużo pianobleka. Kierownica? Przypomina mi ona kierownicę z Navary albo z Pathfindera, oczywiście z nowym logo, ale jest prosta. Po lewej stronie przyciski do... Właśnie, do czego są to przyciski? Całe sterowanie wszystkimi funkcjami samochodu odbywa się na ekranie przede mną i za pomocą właśnie tych przycisków. Po prawej stronie mamy tempomat i wszystkich asystentów.
12-calowy ekran służy tylko i wyłącznie do obsługi infotainmentu. Możemy tutaj wybrać sobie widgety, które są na pierwszym ekranie i oczywiście dowolnie ten cały ekran przestawiać, konfigurować pod swoje preferencje. Jeśli nie wykupimy usług Nissana Connecta, to tak naprawdę nie mamy z czego korzystać. Oprócz oczywiście nawigacji i CarPlaya, czyli Apple CarPlaya i Android Auto. Tutaj możemy też sterować radiem, możemy też parować telefon, ale żadnych funkcji samochodu tutaj nie ustawimy. Z punktu widzenia obsługi samochodu to ten ekran jest znacznie ważniejszy, bo tutaj mamy dostęp do wszystkich informacji związanych z ustawieniami samochodu. Możemy sobie także zmieniać widok no właśnie tego całego ekranu, na przykład w taki sposób. Teraz mamy bardziej czytelny Energy Flow, czyli przepływ energii między silnikiem, baterią a silnikiem elektrycznym. Poniżej mamy klasyczny panel klimatyzacji z guzikami i bardzo dobrze, że on jest. Zresztą przycisków w tym samochodzie trochę jest i jeśli tylko nauczymy się, który do czego służy, to łatwo się w tym wszystkim odnajdziemy. Na przykład po lewej stronie mamy możliwość włączenia szybkiego jednym przyciskiem head-up displaya albo otwarcia tylnej klapy. Ale najważniejsze rzeczy są tak naprawdę na tunelu środkowym. To tutaj mamy przycisk, który włącza system wspomagania parkowania. To tutaj mamy system i pedal, to tutaj mamy też guzik, w którym przełączamy samochód w tryb elektryczny. No i także tutaj jest przycisk, którym wybieramy sobie tryby jazdy. Sport, standard albo eco. Standard, czyli normal. Zauważyłem jedną rzecz z punktu widzenia ergonomii. Zobaczcie, jak nisko zamontowane jest lusterko wsteczne. Ono jest praktycznie w połowie szyby. Z reguły były wyżej. Co to oznacza? Że widoczność jest znacznie ograniczona. Inny kolor tapicerki z pewnością ożywiłby to czarne wnętrze tego samochodu, ale tutaj na boczkach mamy na przykład takie granatowe wstawki. Najważniejsze jednak, że ten materiał wykorzystany do obszycia tapicerki jest przyjemny w dotyku, chociaż to tak naprawdę sztuczna skóra. Mamy dwa miejsca na kubki. Tylko zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ten podłokietnik opiera się o moją nogę, więc nie mam możliwości tak ułożenia nóg, żebym siedział wygodnie i korzystał z tego podłokietnika. No niestety. W tunelu środkowym nie mamy trzystrefowej klimatyzacji, więc tutaj są tylko kratki wyloty powietrza. Mamy za to dwa porty USB, i stary, i nowy. Nissan Qashqai zawsze miał szeroką gamę silników do wyboru, ale w trzeciej generacji są tylko dwa albo aż dwa, bo pierwszy silnik ma pojemność 1.3, to jest czterocylindrowy silnik benzynowy o mocy 140 albo 158 koni, ale wyróżnikiem tej wersji jest silnik i napęd e-Power, czyli szeregowa hybryda. Silnik 1.5, 3 cylindry turbo, no i silnik elektryczny.
Choć moc silnika benzynowego to 158 koni mechanicznych, w danych technicznych znajdziecie, że ten samochód ma 190 koni mechanicznych. Dlaczego? Bo to jest moc silnika elektrycznego, a Nissan Qashqai z napędem e-Power jest de facto trochę samochodem elektrycznym. Mógłbym Wam opowiadać tutaj, że jeździ się tym samochodem komfortowo, wygodnie się siedzi i poczucie dynamiki jest wystarczające. Ale najważniejsza rzecz, jaką trzeba powiedzieć przy napędzie e-Power, to jest to, że mamy do czynienia tutaj z hybrydą szeregową, czyli silnik spalinowy jest generatorem prądu dla silnika elektrycznego, który tak naprawdę napędza koła tego samochodu. Uwaga, tylko i wyłącznie przednie koła, chociaż ma się pojawić wersja czteronapędowa. A jeśli napęd jest elektryczny, to Nissan konsekwentnie podaje właśnie moc i moment obrotowy dla silnika elektrycznego. Zatem informacja, że silnik spalinowy ma tylko albo aż 158 koni mechanicznych, jest niepotrzebna, tak samo jak niepotrzebna jest wiedza, że ten silnik spalinowy ma 250 Nm, bo to nikomu do niczego nie jest potrzebne. Najważniejsze jest to, że silnik elektryczny ma 190 koni, a moment obrotowy maksymalny to 330 Nm. I to właśnie on powoduje, że ten samochód jest tak dynamiczny. I to dynamiczny przy w zasadzie każdym zakresie obrotów. Na wyświetlaczu nie mamy tradycyjnego obrotomierza, tylko mamy podany dostępny moment w procentach, jaki zużywamy. Czyli ja na przykład jadę sobie teraz 100 km na godzinę, przyspieszę do 100 i mniej więcej wykorzystuję 25% dostępnego momentu obrotowego. I najważniejsza rzecz to hałas, no bo skoro mamy tutaj do czynienia z silnikiem elektrycznym cichym, a generatorem prądu czy generatorem mocy jest silnik spalinowy, no to on powinien pracować w optymalnych warunkach. I to jest prawda, ale jak dodamy gazu, to niestety zaczyna się wkręcać na obroty i to niestety słychać. Przy takiej miejskiej, normalnej, codziennej jeździe nie ma absolutnie problemów ani z hałasem, ani z hałasem wydobywającym się z silnika, ale przy prędkościach autostradowych to wszystko już tutaj ma znaczenie. No i właśnie sam jestem ciekaw, jak tutaj jest głośno. 90 km na godzinę tempomat, 55,3. To jest całkiem niezły wynik, ale szum ewidentnie dochodzi tutaj z słupka A. Tutaj po prostu szumi. A ile przy 140 będzie? Silnik 1.3 nie jest demonem prędkości i tam przyspieszenia do setki są rzędu 9-10 sekund. Tutaj mamy mniej cylindrów, ale 7,9 do setki. Zatem tryb sport, producent za drzwi i pełen gaz.
No niewiele się tutaj dzieje, ale jak to na elektryka przystało, to przyspieszenie jest w zasadzie dostępne od samego dołu. I efekt? O, 8,3. 8,3 to wynik całkiem niezły. W założeniu hybryda szeregowa ma spalać mniej paliwa. I to jest słuszne założenie, no tylko sprawdzam, jak to wychodzi w praktyce w przypadku Nissana Qashqai'a e-Power i w zasadzie nie udało mi się zejść poniżej 6 litrów przy jeździe miejskiej. No więc to nie jest dobry wynik. Ale z kolei przy jeździe autostradowej, a wspominam Wam, że na zdjęcia z Warszawy ja jeżdżę do Poznania, czyli przy prędkości 140 to spalanie to jest 7,8, więc przy takiej szybkiej jeździe to jest całkiem niezły wynik. A wszystkie wyniki spalania sprawdzicie sobie w tabeli. Bardzo dobrze, że słupek A jest zdecydowanie cieńszy, przez to mam lepszą widoczność, ale jak już powiedziałem, coś pokombinowano tutaj z lusterkiem wstecznym, który mocno ogranicza tę widoczność. Wspominałem, że w najbogatszych wersjach dostępne jest niezależne zawieszenie tylnej osi i to ewidentnie czuć. Ten samochód prowadzi się bardzo przewidywalnie, komfortowo i mięsiście. Nie wiem, jak zachowuje się z belką skrętną, ale jedno jest pewne. Wybierając 20-calowe felgi, zawieszenie niezależne jest obowiązkowe. Skoro mamy do czynienia z hybrydą, to na pewno zastanawiacie się, jaką baterię trakcyjną tutaj zastosowano. No i właśnie, tutaj zaczynają się kłopoty, bo bateria jest bardzo mała. To niespełna 2 kWh, a to wystarcza na pokonanie w trybie bezemisyjnym zaledwie kilku kilometrów. Ale nie o to w tej technologii chodzi. Tutaj chodzi o to, żeby ta bateria była cały czas ładowana i rozładowywana, ładowana i rozładowywana. Więc można by uznać, że to jest duży plus tej technologii. No tylko kłopot polega na tym, że to nie jest ani samochód benzynowy, ani samochód elektryczny. Z jednej strony daje frajdę samochodu elektrycznego, bo to jest właśnie to przyspieszenie dostępne od samego dołu, no z drugiej strony trzeba to auto tankować, trzeba wymieniać olej w silniku spalinowym, więc mam wrażenie, że wydając 200 tysięcy złotych, chyba zdecydowałbym się już na hybrydę PHEV, czyli ładowaną z gniazdka i dzięki temu mógłbym sobie na przykład spokojnie 50 km przejechać na czystym prądzie. Zatem jeśli ktoś spytałby mnie, czy Nissan Qashqai z tym napędem, z hybrydą szeregową ma sens, no to powiem, że trochę benzynowy, trochę hybrydowy samochód jest trochę bez sensu. No bo ewidentnie brakuje tutaj możliwości dłuższej jazdy w trybie bezemisyjnej. Ale z pewnością ten samochód jest bardzo dynamiczny. A na koniec żenujący żart prowadzącego. Do drzwi rozlega się głuche puk, puk, puk. Kto tam? Sąsiadki. Nie ma siatek.
Na przykład Toyota CHR, to Peugeot 3008, to Volkswagen Tiguan. Tiguan? Tiguan? Jest taki Tiguan? Jezus, wielkie mi mycyje tej po liche trzy bananki.
Ej, rano było więcej.